Hej, hej. Witam się z wami z drogi. Jadę właśnie zamówić sobie brojlery, kurczaki i gąski. Taki miałam plan. Mamy już coraz cieplej, chociaż ten maj jest na razie zimny. No ale tak na połowę czerwca chcę zamówić, więc mam nadzieję, że wtedy już będzie ładnie cieplutko. Mamy sobotę. Znaczy ja mam sobotę, wy nie wiem jaki macie dzień, jak będziecie to oglądać. Chciałam sobie zostawić soboty tak na, na sprzątanie tylko domu, gotowanie, jakiegoś upieczenie ciasta i tak dalej. Po prostu na pracę tylko domowe, no ale no niestety plany planami, a życie toczy się swoim torem. Więc mam wyjazd, szybko półtorej godziny chatę wysprzątałam, więc tempo było ogromne. No ale dałam radę. Teraz jadę zamówić, później małe zakupy, bo oczywiście pojechałam bez kartki na zakupy i kilku rzeczy nie kupiłam, nawet na dzisiejszy obiad, który sobie zaplanowałam. Także zakupy mnie jeszcze czekają. Muszę dokupić sałatę, nasiona, bo moje chyba są już stare, nie wschodzą. Tak samo dynię tą moją bezłupinową muszę kupić i posiać jeszcze raz, już tym razem do gruntu prosto. Zobaczymy, co z tego będzie. Już posiałam.
Mamo, więcej kwiatów!
Dobrze, to jest ten rzepak. Posiałam już dwie paczki e, dyni bezłupinowej i nic, nic, kompletnie nic. No kurde, nie wiem, co jest z tymi nasionami. Jak mi się w końcu uda ją wyhodować, to sobie pozbieram swoje własne nasiona i, i wtedy mi będzie na pewno wschodzić. E, co jeszcze chciałam powiedzieć?
No, mogę wam powiedzieć jeszcze, że jest mi bardzo ciężko. Nie chcę się żalić, ale no kurde, na jednej ręce tyle roboty, to jest bardzo ogrom pracy. Muszę teraz y, dzisiaj sobie powysiewać jeszcze to, co nie zdążyłam w ciągu tygodnia, bo w tym tak sobie dzielę w ogóle na prace tygodniowe, że tydzień na przykład na grządkach, tydzień w kwiatach, tydzień w foliach i tak dalej. No jeszcze tydzień y, w ogrodzie leśnym. No. No a sobotę sobie chciałam zostawiać na sprzątanie i właśnie gotowanie i tak dalej. No ale no niestety, no. Plany planami, a życie swoim torem się toczy. Dobra, to ja jadę, załatwię swoje rzeczy i widzimy się później. No oczywiście jadę z kartką, bo moja pamięć jest, no, zarąbiasta, powiem krótko. Muszę mieć wszystko na kartce, co mam robić.
Mamo, dym!
Tak, ognisko ktoś pali. Yy, kartkę za, na zakupy, w ogóle jak wiecie, jak ja sobie planowałam. Ale no, po, po chorobie jakoś mi to yy, się nie udawało. Ale zawsze tak sobie robię, że planuję sobie obiady na cały przyszły tydzień, na kolejny tydzień. I planuję sobie zakupy i mam tak zaplanowane sobie. No panie. Yy, I jest mi trochę wtedy łatwiej, bo po prostu z biegu, z marszu, bo ja wszystko biegiem robię dosłownie. I wsiadam w samochód, biorę kartkę, torbę i jadę na zakupy. I każdy dzień mam rozplanowany obiad. I wiem, wiem mniej więcej, co robię na obiad.
Mamo, jest solo!
Staw, dobrze. Yy, mam mniej więcej uszykowane jakie obiady, w jaki dzień i mniej więcej w te dni, kiedy sobie planuję też pracę większe lub mniejsze, bo jeżeli jest, na przykład robię pierogi, no to to jest więcej, wymaga czasu, więc wtedy mniej roboty w ogrodzie sobie planuję, albo którą szybciej wykonam. A jak na przykład robię spaghetti, gdzie mam sosy swoje porobione do słoików w czasie letnim, sezonowym, robię sobie do słoików i teraz mam sobie tak na szybko. Więc ugotować tylko makaron, podsmażyć mięsko, dodać sos i mam obiad, to to jest góra pół godziny, więc wtedy sobie mogę większą robotę na ogród. Dobra. A teraz będę już kończyć chyba. Może się usłyszymy później, może nie, nie wiem, co dzień przyniesie mi dalej.
Więc jadę, zamawiam, robię zakupy i widzimy się później. No to pa, do później. Wyłączyłam. No, zamówiłam, słuchajcie, ceny są powalające.
Dlaczego?
cztery siedemdziesiąt za kurczaka brojlera. No to to jeszcze jest do, do przegryzienia. Tak liczyłam mniej więcej około pięć złotych. Ale gąska jedna czterdzieści siedem, nie, trzydzieści siedem złotych za sztukę. Wow! No cena powalająca. Masakra. Szok i niedowierzanie. No ale dobra. Zamówione na dwudziestego, na dwudziestego trzeciego chyba czerwca, już nie pamiętam. Eee, więc czekamy. Muszę się przygotować do tego, bo o, akurat będę miała czas, dobrze, że bo chciałam tak w połowie czerwca, ale będę miała więcej czasu na... Będą miały więcej czasu moje kurczaki na dorośnięcie, więc będą przerzucone gdzie indziej, a tam będą brojlery, brojlery później podrosną i pójdą na trawę tak samo jak inne zwierzątka. A słuchajcie, dlaczego ja to robię wszystko? Dawno, dawno temu, jak miałam jeszcze dwoje małych dzieci, bo teraz mam czworo, to ja sobie to wszystko trzymałam. Chciałam być bardzo samowystarczalna i do tego z powrotem dążę, bo z tego zrezygnowałam, bo miałam ciążę zagrożone. Ostatnią, czyli piątą ciążę, praktycznie całą musiałam przeleżeć, więc nie było mowy, żebym mogła się tym wszystkim zajmować. Więc dlatego tak było, że to wszystko zrezygnowałam z tego i... A teraz chcę do tego wrócić. Lubię to w ogóle, ogólnie bardzo lubię trzymać zwierzęta, lubię przy tym robić, lubię mieć swoją marchewę, pietruchę, swoje mięcho. W ogóle to mięcho swojskie w porównaniu do kupnego mięsa to jest niebo a ziemia. No weźcie pierś z kurczaka taką ze sklepu, to ona się dosłownie rozpływa na ręce. No jest masakra. Jest taka galaretowata, roz-, rozpadająca się dosłownie. A takie swojskie, no to kurczę, to jest takie mięsko nabite, no. Żeby nie było. Jest mięsko nabite. Jest ogólnie lepsze. No, no jest twardsze, co prawda, niż sklepowe, ale no walory smakowe, no dużo lepsze. Kolejna rzecz, dlaczego ja to robię? Bo chcę być samowystarczalna, to już mówiłam. Jak najbardziej. Oczywiście ziemniaków na przykład nie będę mogła sobie uprawiać, bo nie mam pola, no nie mam gdzie, mam <laughs> Mówię, że mam dużo tego wszystkiego, no ale mam za mało, żeby posadzić na przykład ziemniaki, więc w tym roku sobie posadziłam cztery rządki takie króciutkie, chociaż na kilka obiadków, takie wiecie, świeże ziemniaki skrobane z koperkiem, do tego mizeria i jajco i nic mi więcej tak naprawdę nie trzeba. No pyszota dla mnie. Niebo w gębie. Nie jestem wymagającym człowiekiem, nie muszę mieć, nie wiem, kawioru czy nie wiadomo czego. Słuchajcie, nawet mam szparagi własne. No, co tu dużo mówić. Dobra, jadę teraz zrobić małe zakupki. Yy, zatankować autko i gumę też ci kupię.
I gumy!
Zatankować autko i do domu działać.
Jeszcze.